Witamy wszystkich. Tym razem z nami Artekfaktem Records.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
pięćdziesiąt procent w sedno.
Pier- no, pięćdziesiąt procent w sedno i jak już mówimy o wsedno, to pierwsze takie pytanie, które mam. Dlaczego w sedno?
Dlaczego w sedno? Nie, szukaliśmy nazwy jakąś osobnej na nasz projekt z Dreadem.
I tak wyszło.
I tak w sumie, no mówię, coś takiego, wiesz, dosadnego, mówię, poruszającego te tematy, mówię, coś takiego, wiesz, co trafia, mówię, tak myśleliśmy, sedno sprawy, sedno to, tego, mówię i tak po prostu, no wiesz.
I tak wyszło. No, a jeszcze takie pytanie mam. Jak to się w ogóle stało, że z, akurat z Dreadem wspólny projekt, że...
Poznaliśmy się z rok temu na epidemii pierwszej w Bradford, nie?
No.
Z Dreadem, no. Tam się zobaczyliśmy, jakieś parę tygodni później nagraliśmy kawałek Park. Spontanicznie Dread napisał, czy coś nawiniemy, no, wysłałem mu bity.
Kojarzę.
Na drugi dzień wysłał zwrotkę, ja dograłem się, taki, czyli to powstało praktycznie, wiesz, w jeden dzień od jednej wiadomości, nie? Powstał jeden numer Park. Potem jeszcze jakieś kilka kawałków zrobiliśmy, co ja mogę zrobić na bicie Koneckiego w zeszłym roku jakoś. I tak mówię do Dreada, mówię, dawaj, nagramy sobie płytę, mówię, razem. Jak to wiesz, tak fajnie wychodzi, w sumie nie ma jakąś tam swoją oglądalność. I stwierdziliśmy, żeby nagrać album na bitach Konecki. Akurat zaczął tam podsyłać wtedy Dreadowi, duż-, Dreadowi dużo bitów i mówię, dawaj, to robimy coś wspólnego. No i zaczęliśmy w zeszłym roku w sumie, w maju, nie? Czyli prawie rok temu. Ale wiesz, zanim wszystkie bity, to tematy powoli i tak dalej, i tak dalej, także na razie zakończyliśmy produkcję.
No, niedawno wyszedł singiel.
Singiel, tak, pierwszy singiel Cmentarz Marzeń.
Pierwszy. No, no.
Gościnnie Hedo.
Hedo, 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 pozdrawiamy go.
Pozdrawiamy Hedo.
Pozdrawiamy na Majku wujka, tak jak prosił.
Manchester. <laughs>
I co, co, co myślisz o tym, że ten, jak się przyjął ten singiel twoim zdaniem?
Widzę pytania wszystkie.
Jak tam ludzie to lajkują, propsują, jak to tam?
Znaczy przyjął się spoko w tym, wiesz, rejonie, w którym się przyjął, czyli na Facebooku, nie? Ale jak to jest kawałek M P trzy, to zawsze mała oglądalność, jak to nie jest teledysk, to nie zawsze, wiesz, co nie?
No. No, to, to jest zawsze też inaczej.
I bez na razie żadnych patronatów jeszcze sobie tak tylko, wiesz, wrzuciliśmy to na Facebooka, więc sobie tak, wiesz, spokojnie.
No.
Nie spieszymy się też, wiesz, na razie jakby w sumie wydaliśmy pierwszy singiel, żeby coś już w tym sedno się zaczęło ruszać wokół tego. A na razie niech sobie tam leży i zobaczymy, co będzie.
A. No to kiedy album będzie cały?
Cały album jest skończony już.
Ale, no, że skończony, ale kiedy będzie?
W tym momencie jest, w tym momencie jest w Polsce u D J-a Falcona, robi skrecze. Czekam aż odeślę i teraz no nie wiem jak to długo potrwa. Potem jak odeślę, odsyłamy na master, także już są rzeczy, które nie są zależne po prostu od nas, no nie?
Mhm.
My skończyliśmy swoje jakiś tydzień temu, mamy nagrane wszystkie zwrotki, wszystko jest porobione.
Teraz tu.
Wstępny miks też też zrobiony, no nie? I po prostu już teraz czekamy na, wiesz, grafik, okładki i tak dalej, także no już wszystkie już teraz, wiesz, jakby my tylko czekamy na efekty współpracowników, no nie?
Teraz tylko pieszczenie wszystkiego.
W tym układzie.
No a jeszcze takie, bo w tamtym roku wydałeś solowy album.
Tak, pierwszy taki w sumie oficjalny, nakładem takim swoim, wiesz, robiony w tłoczni i tak dalej.
Swoim nakładem. I też no, miałem okazję go przesłuchać, miałem okazję też być gościnnie na tym albumie i no, tak jak z mojego punktu widzenia, no to bardzo jest spójny.
O, no właśnie.
Jak, że po prostu no widać, że to jest po prostu zrobione przez jedną osobę od początku do końca, tak jak po prostu chciałeś, nie? A jak twoim zdaniem, czy jak to się przyjęło i czy jesteś zadowolony z tego?
Tak, tak, tak. Jak najbardziej jestem z tego zadowolony, bo po prostu odsłałem na patrony. Zapytanie, wiesz, o patrony wtedy to było jakoś w, w, w... no rok temu, tak, w kwietniu to wyszło.
Mhm.
Jakby sam patronem miałem możliwość wydania tej płyty normalnie przez, przez wiesz, wydać ją legalnie, tylko po prostu terminów nie było, żeby się, wiesz, zmieścić gdzieś tam w Empik i tak dalej.
Mhm.
Więc nie chciałem się czekać tego, musiałem czekać około pół roku, jeżeli coś bym chciał z tym robić, nie? Więc po prostu wypuściłem to, jak ja wypuściłem. Ale zajebiście, wiesz, jeżeli się przyjął odzew taki, że ktoś, wiesz, chciał, miał ochotę to gdzieś tam, wiesz, puszczać dalej, to jest spoko, nie? Także zajebiście jestem zadowolony z tej płyty. Wiesz, wszystko robisz po prostu swoim, to jest najlepsza, najlepsza opcja, nie trzeba już teraz żadnej wytwórni, wystarczy mieć pieniądze, po prostu, wiesz, kupujesz sobie sprzęt do studia, nagrywasz, wrzucasz to do tłoczni, ile chcesz sztuk, pięćset, tysiąc i tak dalej i rozprowadzasz, no nie, po prostu. I też mówię, lepiej jest na razie na tą chwilę tak dla nas, przy wydaniu pięciuset sztuk, jest lepiej to wydać samemu niż na przykład wydać to na legalu, bo jeżeli wydasz na legalu, masz powiedzmy tam trzysta empików w Polsce, nie?
Mhm.
Po jednej płycie do każdego empiku pójdzie, nie? Więc kto to, wiesz, kupi? Ja większość sprzedam tutaj, gdzie mam swoją, wiesz, słuchaczy, no nie, po prostu, nie?
To. Tak. Gdzie grywasz koncerty tym bardziej, nie?
No o to chodzi właśnie, także wiesz, jakby no takie wydawanie, wiesz, jakby to płyt w Polsce na razie jest taki trochę, mija się z celem jeszcze.
Gdzie możesz się promować.
Jak ja jesteśmy bardziej znani tutaj oczywiście, nie? Tak samo jak na YouTubie sprawdzam swoje, wiesz, statystyki, nie?
No. Tak.
To masz większość wyświetleń w U K niż w Polsce, nie?
No.
No więc wiesz, także lepiej legal, nielegal i sobie tutaj rozprowadzać swoim kosztem, swoim sumptem jakoś.
Mhm. A jak już jesteśmy przy tamtym roku, to jakieś podsumowanie może, bo niedawno się zakończył, jesteśmy teraz już nowym i co myślisz o tamtym roku, jak, czy masz jakichś swoich po prostu faworytów z tamtego roku, jakieś ulubione albumy, imprezy?
Hip-hopowo to był który dwa tysiące dwunasty.
Tak.
To myślę, że mi się zawsze to myli, wiesz, daty, nie? W zeszłym roku co? No ja wydałem tą płytę swoją, nie? Zaczęliśmy to w Sedno robić. Co było ciekawego? Euro było w zeszłym roku na przykład.
No. Mało związane z rapem.
No, mało.
No chociaż nagrałeś kawałek, no, no.
Chociaż związane, bo ja nagrałem kawałek sobie, swoją wersję, więc widzisz, nie? To poszło tak. Yy, kurde. W zeszłym roku co? No imprezy to w sumie te, które, wiesz, takie nasze organizowane, nie? Takie była epidemia, były kilka imprez w Peterborough, chyba ze dwie.
No. Mhm.
Także no to w sumie tak, gdzie wszystko się odbywa, wiesz. Co, co roku po prostu kolejna edycja kolejnych imprez. To w sumie to mogę wspomnieć, co wiesz, co dwa lata temu tak samo, nie?
Kolejnych imprez, które...
Czy jakby, wiesz, kolejna edycja epi- epidemii rapu, kolejny rap, rap festiwale w Rap U K w tym, w Peterborough, no nie?
Mhm. Jeszcze spod szyldu Rap Game'u.
Spośród jeszcze Rap Game starego, no. Także to, to w sumie, nie? Z zeszłego roku. A płyt, no to każdy w sumie wrzuca cały czas, wiesz, coś tam.
Coś tam na YouTube, także wiesz, każdy w sumie, każdy w sumie, no tak, o właśnie, no puścił Hedo.
No Hedo epkę puścił, nie? Pod koniec roku.
Ja mówię, nie wiesz, mi daty się, wiesz co, nie, ja tak nie, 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 nie tego.
No.
Nie lepiej bym teraz, jakbym usiadł przed półką ze swoimi płytami, bym ci wtedy mógł powiedzieć, co tego, nie, a tak to wiesz.
No. Ta i ta wyszła wtedy.
Ale no tak, Hedo wysłał, przecież Wasiak też wydał, tak, to był też zeszły rok, Wasiak, Bójko też, w, w, wiesz, wytłaczał i no także no, wszyscy, wiesz, tam wydawali te płyty.
No, też Wasiak, no. Tak. Mhm.
Mam wszystkie sobie w kolekcji, wiesz, powoli sobie stoją na półce, także spoko, nie? No i działam po prostu, wiesz, kolejny rok jakby, wiesz, kolejny rok i każdy zadziałał znowu, wiesz, z kolejną płytą i tak dalej, wszyscy trzymają dalej poziom i podnoszą wyżej poprzeczkę, także wiesz co, nie?
No, a
Nie mam tu jakby tak wymieniania jakiegoś pojedynczych osób, tylko idziemy razem jakby, wiesz, cały czas do przodu.
jedną grupą.
No, jedną grubą sobie powoli, wiesz, a zobaczymy, kto pierwszy się jakby w sensie wyjdzie gdzieś, gdzieś, wiesz, kogoś już pochłonie jakaś tam wytwórnia polska może, nie?
Pójdzie jak najwyżej.
Czy coś.
No miejmy taką nadzieję, że w końcu, że w końcu.
No właśnie mówię, także no, ale tak sobie, wiesz, robimy, robimy i ciekawe, wiesz, żeby w końcu któregoś z nas, wiesz, bo na pewno ktoś tam ma na to aspiracje, nie?
No, no na pewno. A co myślisz o właśnie stronie Rap U K, która zajmuje się promocją właśnie tego podziemia?
Bardzo zajebista opcja, bo masz informacje o wszystkim, co chcesz po prostu, nie? Czy o koncertach, wiesz, zagranicznych zespołów hip-hopowych, masz polskich i tak dalej, także nie szukam już nigdzie w, yy, żadnych informacji, tylko cały czas masz, wystarczy kliknąć sobie lajka na Facebooku i masz to, co chcesz, wbijasz sobie o tym, wiesz, na stronę, żeby się dowiedzieć więcej, także bardzo zajebista inicjatywa, nie?
A niedawno wyszła też jakiś czas temu płyta polskiego hip-hopu na wyspach przez gazetę polonijną wydana.
Tak. Tak.
I co myślisz o tym, jak to z twojego perspektywy, z twojej perspektywy to wygląda?
To wygląda z mojej perspektywy w sumie tak, że na dzień dzisiejszy bym tam się nie dograł.
Też.
W sumie, bo po, po rozmawianiu z, z tymi tam organizatorami tego yy, dosyć są nieprofesjonalni w sensie, no wiesz, nastawili się po prostu na szybki, szybki zysk, wydając kilka płyt po prostu i tyle, bez jakiegoś tam większego szacunku do artystów i tak dalej, także wiesz, yy, ogólnie ogólnie wiesz, no akcja spoko, ale no jak to robi ktoś tak, wiesz, żeby sobie zarobić na szybko, no to to dla mnie nie jest spoko akcja, więc w sumie w sumie to sądzę tej akcji, że jest klapa, nie?
Za dużo chęci, za mało wkładu, nie?
Tak, tak, właśnie po prostu chcieli, wiesz, cyk, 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 a tu trzeba jednak jeszcze trochę coś, coś włożyć. No i poza tym, no wiesz, no nie zarabiać oni, wiesz, powiedzieli, że mają dużo, no zresztą, no wiesz, nie ma co tam, Upu- nie będę dalej upubliczniał, nie przeprowadziłem prywatną rozmowę tam z, nie wiem z kim, z kim, yy, po prostu z Gazeta Polonijna, tak jest napisane, a kto tam był, to nie wiem.
Nie ma co tam dalej tego. No.
I po tej rozmowie stwierdziłem, że po prostu już yy, to tyle. Gdybym wcześniej wiedział o tym, to bym tam nie, nie nagrał, nie, nie, nie nagrał tego kawałka, nie? Także tyle o.
A już mówiliśmy też o właśnie o tym, że tutaj staramy się promować i w ogóle, a co myślisz o tym, czy myślisz coś, żeby ruszyć na Polskę właśnie, czy żeby jakieś koncerty u ciebie w mieście rodzinnym Szczecin, takie różne akcje?
Znaczy ogólnie teraz u mnie jest tak, że od tego roku wkręciłem się w mecze za bardzo, wiesz.
dziesięć lat wcześniej nie chodziłem na mecze, jak byłem, przyjechałem tutaj, to nie było żadnej drużyny tak gdzieś wysoko w lidze i zacząłem od tego roku chodzić i teraz mam w sumie tak klapki zamknięte, w sumie jakby na... miałem bukować sobie bilety na fajne koncerty w tym roku, jest Eric Clapton, w ma- w, chyba w czerwcu czy w maju jest Eminem, potem na Leeds Festiwalu, no nie? Myślałem o tym, a na razie po prostu zacząłem chodzić na Leeds United i na razie jeżdżę na same wszystkie wyjazdy po kolei, wiesz to nie. Jakby także no ogólnie o organizacji imprez. W zeszłym roku próbowałem coś tam robić i coś tam myślałem o tym, ale na tą chwilę jakby wszystkich hajs, które mam, wkładam w bilety na mecze, no nie. Także jakoś sobie, wiesz, nagrywam rap, jeżdżę na mecze i to w sumie nie planuję nic jakby, wiesz, organizować takiego swojego. No też, wiesz, miałem możliwości grania w Polsce, tutaj wydawałem płytę w zeszłym roku i tak dalej, ale to jest zawsze, wiesz, y, akurat na przykład w dzień, w który wylatujesz, jest koncert.
Mhm.
Był Kali, wiesz, dzwoni do mnie Tony, że masz support przed Kali i on mówi, właśnie wylatuję o tej godzinie, mówię, a kurwa, i widzisz. Także to, to jesteś tylko, wiesz, ten krótki okres w Polsce, ja jestem tak, wiesz, dwa razy w roku, zazwyczaj od poniedziałku do piątku, czyli mam jeden weekend, nie? Jeżeli tam się nic, wiesz, nie dzieje, albo dzieje się zazwyczaj w weekend przed, albo w weekend po, nie? Także w sumie, no.
No zawsze tak właśnie jest.
Także w sumie no w Polsce mówię, grałem ostatni koncert miesiąc przed emigracją, w dwa tysiące siódmym roku w lutym, a w marcu wyemigrowałem i tyle.
Znam to. No to dość dawno.
No, także to wiesz.
No ale za to tutaj się udaje.
Tak to wygląda.
Dość często staramy się jeździć po koncertach, ale,
I ciekawe, kto na przykład dzwoni do nas w tym momencie.
ale to już mało ważne. Dobrze. Dziękujemy za Artkowi.
To już mało ważne.
Myślę, że spodobał wam się wywiad i do zobaczenia w następnym wywiadzie. Bless.
Hello, hello.